Samochód osobowy.
Tak jest. Magda do tablicy. A oto i uśmiechnięta trójka naszych zawodników. Pan Radek Kitala z...
Myszkowa.
Tak, i pani Magdalena Starosta z...
Łodzi.
I pan Jerzy Grygiel.
Z Dąbrowy Tarnowskiej.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Zapewne Państwo świetnie wiedzą o tym, że kto odgadnie hasło startowe, ten pierwszy zakręci kołem fortuny. Magda, nie wiem czy raperowo, czy klasycznie, ale objaśni Państwu zasady hasła startowego.
Standardowo na tablicy zaczną pojawiać się kolejne litery hasła. Kto wie, jaka jest odpowiedź, naciska guzik na swoim pulpicie.
Guziki zlokalizowane, podaję kategorię hasła startowego. Kategoria hasła startowego to rzecz. Mamy ilość liter w haśle i kto pierwszy, ten lepszy, kto pierwszy, ten lepszy, ten pierwszy, ten. Kategoria rzecz. Czerwone światełko się zapaliło. Panie...
Pomnik przyrody.
Brawo, panie Radku. Brawo, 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 brawo. Zwycięzca hasła startowego. Ja tutaj powiem do naszych telewidzów. Drodzy Państwo, jeśli Państwo chcą wygrać trzy tysiące złotych w naszym kole fortuny, wystarczy odgadnąć hasło na dole ekranu i wysłać S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia. S M S można wysyłać podczas trwania całego naszego programu, a już piętnaście minut po nim zwycięzca otrzyma odpowiedź S M S z odpowiedzią o wygranej. Proszę Państwa, podaję kategorię hasła dla telewidzów. Kategoria to nauka i trzymam za Państwa kciuki. Panie Radku, pan jeszcze o tym nie wie, ale wygrał pan, odgadując hasło startowe, zestaw zegarków.
O, wow.
Niesamowite. Panie Radku, panie Radku, studiuje pan?
W Szkole Głównej Handlowej w Warszawie.
A cóż to jest Departament Ryzyka? Pan w Departamencie Ryzyka pracuje.
A, e, tak, pracuję w jednej z największych firm leasingowych w Polsce i jestem młodszym specjalistą do spraw leasingu maszyn i urządzeń.
Tak.
To tak bardzo śmiesznie się nazywa.
No, na razie młodszym, a potem będzie pan szefem może, czego panu bardzo życzymy, prawda? Tak.
Zobaczymy, czas pokaże.
<laughs> Czas pokaże. Proszę Państwa, runda...
Pierwsza.
Zanim rozpoczniemy rundę pierwszą, powiem Państwu, że mamy trzy rundy, jedną rundę finałową. Do finału przechodzi ten z zawodników, który na swoim koncie zgromadzi jak największą sumę pieniędzy, czego Państwu życzę wszystkim. Zobaczmy, co mamy na kole. Mamy nasze dwa bankruty, mamy, proszę Państwa, również nagrodę, no i mamy pola z, o dużych wartościach pieniężnych. Pan Radek rozpoczyna rundę pierwszą. Pozwoli pan, że podam kategorię rundy pierwszej. Kategoria rundy pierwszej to powiedzenie. Ruszamy, panie Radku. Proszę bardzo.
I zobaczymy, na jakim polu zatrzyma się koło fortuny. dwieście pięćdziesiąt za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
Z jak Zenon.
Z jak Zenon. Dwa razy Z, dwa razy dwieście pięćdziesiąt. Na pana koncie już jest pięćset złotych. Proszę bardzo, proszę państwa, kategoria hasła rundy pierwszej, powiedzenie. Powiedzenie, patrzymy, drugi obrót pana Radka Koła Fortuny. Zbliża pan się do...
No.
O, no tak, tak, minął pan dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt za spółgłoskę.
C jak Cecylia.
C jak Cecylia. Jest C. Na pana koncie już siedemset pięćdziesiąt złotych. Może pan kupić samogłoskę za dwieście złotych, może pan kręcić kołem dalej.
Spróbuję zakręcić jeszcze raz.
Proszę kręcić. Kategoria, proszę państwa, powiedzenie. Runda pierwsza. Kręci pan Radek i zbliża pan się do wartości czterystu złotych. czterysta złotych za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
R jak Renata.
R jak Renata. Dwa razy R, dwa razy czterysta. Na pana koncie tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Może pan kupić za dwieście...
A mogę odgadywać już hasło?
Wszystko pan może, proszę.
A więc spróbuję. Przez żołądek do serca.
Radość pana Radka, zwycięzcy rundy pierwszej.
Się udało.
Się udało, mówi pan Radek.
Fundatorem nagród jest firma Beko.
A rundę drugą rozpocznie pani Magdalena. Pani Magdaleno, wiem, że otrzymała pani osobiste imienne zaproszenie w dwa tysiące piątym roku od Lecha Wałęsy.
Tak. O, tak. Tak.
Z jakiej okazji? Dlaczego?
Z okazji dwudziestopięciolecia, ponieważ trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku urodziłam się, a był to dzień podpisania porozumień sierpniowych, tak.
Sierpniowy. Proszę państwa, historyczna data.
Historyczna data, tak. Dziecko Solidarności.
trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. No i cóż, może to być też historyczne wydarzenie, jak pani po raz pierwszy zakręci w rundzie drugiej kołem fortuny. Proszę pani, podaję kategorię hasła rundy drugiej, to muzyka.
Oby tak było.
Proszę bardzo, rozpoczynamy rundę drugą. Proszę kręcić. Ruszyło koło.
I zobaczymy, na jakim polu zatrzyma. Była pani w sklepie? Jest pani? Kategoria muzyka, dwieście pięćdziesiąt za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
K jak Krzysztof.
K jak Krzysztof? Nie ma K jak Krzysztof, bardzo mi przykro. Panie Jerzy, witamy w grze. Proszę bardzo, kręci pan kołem. Proszę bardzo, mocno kołem w ruch. Kategoria hasła rundy drugiej. Przypominam, muzyka. Patrzymy na zielony wskaźnik pana Jerzego, na jakim polu się zatrzyma. dwa tysiące sto... sto, sto, sto. Ach, bankrut! Przypomnę państwu, że w rundzie drugiej przybyły nam pola. Właśnie na jednym z nich zatrzymał się pan Jerzy. Oto pole z sumą dziesięć tysięcy, ale otoczone bankrutami, na którego pan trafił. Proszę państwa, co my jeszcze tutaj mamy? Skuter i sklep nam przybył. Panie Radosławie, kolejna pana, kolejna szansa przed panem. W rundzie drugiej kategoria hasła rundy drugiej muzyka. Patrzymy na czerwony wskaźnik pana Radka i zbliża pan się do sklepu. I jest pan w sklepie, będzie pan mógł zrobić zakupy za dwa tysiące złotych. Proszę o podanie spółgłoski.
O, Z jak Zenon.
Z jak Zenon. Jest Z i jest pan w sklepie. Jest pan w sklepie. Proszę bardzo. O ile wygra pan rundę, zaprosimy pana do sklepu. Proszę bardzo, kręci pan kołem dalej. Kategoria muzyka, proszę państwa, hasło i runda druga. Kategoria hasła rundy drugiej. Muzyka. Patrzę, na jakie pole pan Radek tym razem trafi. Zbliża się. Pan da po to. Bankrut! Wszystko pan stracił. Pani Magdaleno, kolejna szansa przed panią. Proszę bardzo. Poszło koło. Poszło koło, patrzymy na żółty wskaźnik, na jakim zatrzyma się polu koło fortuny. Jest pani już poza wycieczką, zbliża się pani do wartości trzysta pięćdziesiąt za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
N jak Natalia.
N jak Natalia. Dwa razy N, dwa razy trzysta pięćdziesiąt, siedemset na pani koncie. Może pani kupić sobie samogłoskę za dwieście złotych, może pani kręcić kołem dalej.
Ręce.
Proszę uprzejmie. Koło poszło w ruch. Zobaczymy, na jakim polu teraz się zatrzyma. Minęła pani dziesięć tysięcy, zbliża się pani do wycieczki, którą pani minęła. I proszę państwa, dwa tysiące za spółgłoskę! Jeżeli w haśle wystąpi wielokrotność podanej przez panią spółgłoski, wówczas mnożymy przez tę wartość. Proszę o podanie spółgłoski.
M jak Marika.
M jak Marika. Jest M!
dwa tysiące siedemset ma pani na koncie. Może pani kupić. Kategoria hasła muzyka. Może pani kupić już samogłoskę, kosztuje dwieście złotych. Może pani kręcić kołem dalej. Może pani kusić się o odgadnięcie hasła. Decyzja należy do pani.
Kupuję samogłoskę A.
Jak?
A. A jak Alicja.
A jak Alicja? Jest A. dwieście złotych ubyło na koncie. Jaka jest kolejna decyzja? Dalej pani kupuje samogłoski, kręci pani kołem? Pani Magdaleno, proszę o odpowiedź.
Kręcę kołem.
Proszę uprzejmie. Poszło koło w ruch. Przypominam Państwu, runda druga, kategoria hasła muzyka. Pani Magdalena na swoim koncie ma dwa tysiące pięćset. Zbliża się pani do pola o wartości sto pięćdziesiąt. Poproszę o podanie spółgłoski.
R jak Ryszard.
R jak Ryszard. Jest R. Na pani koncie już dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Jaka decyzja? Kręci pani kołem, kupuje pani samogłoskę kolejną?
Kręcę kołem.
Proszę. Proszę kręcić. Kategoria muzyka, cytat. Muzyka, cytat. Proszę Państwa, dwieście pięćdziesiąt za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
S jak Stanisław.
S jak Stanisław. Dwa razy S, dwa razy dwieście pięćdziesiąt. Kategoria hasła muzyka, cytat. Na pani koncie trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Pani Magdaleno, jaka decyzja?
Kupuję samogłoskę E jak Elżbieta.
E jak Elżbieta. Jest E. Ubyło z konta dwieście złotych. Jaka decyzja teraz? Kręci pani kołem, kupuje pani jeszcze samogłoskę, czy odgaduje pani hasło?
Kupuję samogłoskę I jak Irena.
Proszę. I jak Irena. Dwa razy I. Kategoria muzyka, cytat. Na pani koncie dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Jaka decyzja?
Kupuję samogłoskę O.
O jak?
Ola.
O jak Ola. Kategoria muzyka, cytat. Jaka decyzja teraz, pani Magdaleno?
Kręcę kołem.
Proszę uprzejmie. Ach, proszę państwa, emocje wzrastają. Zobaczymy, na jakim polu zatrzyma się wskaźnik pani Magdaleny. Stop! I traci pani kolejkę.
Hmm.
Panie Jerzy, przed panem szansa. Proszę bardzo. Proszę państwa, przed panem szansa. Kręci pan kołem. Uch, emocje rosną, proszę państwa. Zobaczymy, co wskaże koło fortuny, na jakim polu zatrzyma się wskaźnik pana Jerzego.
No nie.
No, no nie powiedział. Stop, traci pan kolejkę. Kolejna szansa przed Radkiem. Radek kręci kołem, kategoria muzyka, cytat. Proszę państwa, patrzymy na czerwony wskaźnik. Runda druga, jakże emocjonująca się nam zrobiła. Dwie czterysta za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
E, B jak Barbara.
B jak Barbara. Jest B. B.
E, I chciałbym odgadnąć hasło.
Proszę uprzejmie.
E, bilans musi wyjść na zero.
Jest! Prawidłowo podane hasło. Bilans musi wyjść na zero. Zwycięzca rundy drugiej. Pero, pero, ho, bilans.
Musi wyjść na zero.
Tak, tak, bilans musi wyjść na zero. Kultowa piosenka autorstwa kogo?
Jana Kaczmarka.
Pana Kaczmarka. Pozdrawiamy bardzo serdecznie tam u góry. Hej, hej! Z koła fortuny! <laughs> Zwycięzca rundy drugiej.
Fundatorem nagród jest producent dwa K C Drink firma Colfarm.
Pobyt w hotelu Gołębiewski w Mikołajkach z atrakcjami parku wodnego Tropicana oraz kosz słodyczy ufundowała firma cukiernicza Tago.
Po rundzie pierwszej i drugiej czas na rundę.
Trzecią.
Rundę trzecią rozpocznie pan Jerzy. Panie, z wykształcenia fizyk. Z wykształcenia fizyk.
Tak, fizykiem jestem.
Ale jest pan wielkim miłośnikiem opery.
Tak, oczywiście.
Ulubiona opera, ulubiona aria, ulubiony...
To znaczy jest kilka, jestem głównie miłośnikiem opery włoskiej.
Ulubiona aria operowa?
Może nie tyle aria, co sceny zbiorowe.
Sceny zbiorowe.
Tak, sceny zbiorowe, no bardzo ładny, godny polecenia nawet dla y, tych ludzi, którzy nie interesują się operą.
Państwo w studio, he, państwo w studio, publiczność nasza zrobi chór, a pan proszę partię solową.
Jest y, tak, Toast z Traviaty jest y, godny polecenia.
Proszę, proszę, proszę.
Chór z Nabucco, jeśli już publiczność by chciała koniecznie śpiewać.
My weźmiemy na siebie, prawda?
<laughs>
Partie chóralne. Proszę bardzo.
Nie, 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 ale ja nie, ja nie.
Jak to nie, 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 nie.
Ja tylko słucham.
Nie, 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 boję, boję się, nie, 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 boję, boję się, nie, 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 nie.
Ja tylko słucham. Boję, boję się.
<laughs> Brawo, brawo dla pana Jerzego.
Zmusi.
<laughs> Proszę się nie bać, rozpoczyna pan rundę trzecią. Kategoria hasła rundy trzeciej to postać. Mamy ilość liter w haśle. Panie Jerzy, proszę rozpoczynać rundę trzecią. Na jakim polu zatrzyma się nasze koło fortuny?
N. N. Stop, traci pan kolejkę, traci pan kolejkę. Proszę panie, Radek kręci kołem. Proszę państwa, traci pan kolejkę, na stopie pan się zatrzymał. I szansa przed panem Radkiem. Kategoria postać. Kategoria hasła rundy trzeciej. Zbliża się pan do, do niespodzianki i powiem, ponieważ w rundzie trzeciej przybyły nam dwa pola, właśnie oznakowane pytajnikami niespodzianki. Pan Radek może zażądać, zażyczyć sobie i poprosić mnie, bym odkrył tę niespodziankę. Pod jedną ukryty jest bankrut, a pod drugą suma dziesięciu tysięcy złotych. Można pozostać przy tej wartości, która widnieje na polu. Jaka jest pana decyzja?
Zaryzykujemy, odkryjemy.
Odkryjemy niespodziankę. Proszę bardzo. Odkrywam niespodziankę. I cóż kryje się pod tą niespodzianką? Dziesięć tysięcy złotych. Dziesięć tysięcy złotych. Wiadomo, co kryje się pod tą. Publiczność, proszę bardzo, entuzjazm wielki. Tak jest, panie Radku, żeby wygrać te dziesięć tysięcy, musi pan podać spółgłoskę, która występuje w haśle. Proszę o podanie spółgłoski.
S jak Stanisław.
Jest S! Jest S! Ramiona, jest S. Na pana koncie w tej chwili dziesięć tysięcy złotych. Proszę bardzo, runda trzecia.
Chciałbym kupić samogłoskę, jeśli można.
Proszę uprzejmie, jaką?
A jak Alicja.
A jak Alicja? Jest! Jest! Na koncie było dwieście. Jaka decyzja, panie Radku?
A jeszcze jedną samogłoskę I jak Irena.
I jak Irena. Jest I. dwieście było na koncie. Na pana koncie dziewięć tysięcy sześćset, kategoria postać. Jaka decyzja? Kupuje pan, kręci pan kołem. Panie Radku, proszę, proszę kręcić.
Zakręcę może.
Och, proszę państwa, koło poszło w ruch. Runda trzecia, kategoria hasła postać. Zobaczymy, na jakim polu zatrzyma się koło fortuny. Patrzymy na czerwony wskaźnik, wycieczkę. Pan minął, zbliża pan się do... Jest sto za spółgłoskę. Proszę o podanie spółgłoski.
K jak Krzysztof.
K jak Krzysztof. Jest K. Jest K, przybyło sto na koncie.
E, samogłoskę U poproszę.
Kupuje pan samogłoskę U jak?
Tak, kupuję samogłoskę U jak Urszula.
U jak Urszula. Nie ma U jak Urszula. Pani Magdaleno, przed panią szansa. Przed panią szansa, proszę bardzo. Runda trzecia, kategoria hasła postać. Patrzymy na żółty wskaźnik pani Magdaleny. Proszę państwa, napięcie nam tak wzrasta. Ta zbliża się pani do W, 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 W. Już nie ma wycieczki, jest sto pięćdziesiąt. Proszę o podanie spółgłoski.
Z jak Zygmunt.
Z jak Zygmunt. Nie ma Z. Panie Jerzy, kolejna szansa przed panem. Proszę bardzo. Kręci pan kołem. Patrzymy na zielony wskaźnik, na jakim polu zatrzyma się koło fortuny.
Kategoria hasła rundy trzeciej to postać. Postać, a tutaj mamy sto. sto za spółgłoskę. Proszę o podanie spół.
R jak Roman.
R jak Roman. Dwa razy R. Na pana koncie dwieście. Kręci pan, pan Jerzy zakręcił kołem fortuny. Uch, proszę państwa, minął pan brak, minął pan wycieczkę, zbliża pan się do wartości sto, ponownie sto. sto.
B jak Barbara.
B jak Barbara. Dwa razy B. Na pana koncie czterysta złotych. Jaka decyzja? Może pan kupować samogłoskę, kręci pan kołem dalej. Rozumiem, że taka jest decyzja. Koło poszło w ruch. Patrzymy na wskaźnik zielony pana Jerzego. Na jakim polu zatrzyma się... Pa... sto. Poproszę o podanie spółgłoski.
T jak Tomasz.
T jak Tomasz. Jest T. Ma pan pięćset złotych na koncie. Może... Jaka de... Mm, poszło koło w ruch. Poszło koło w ruch. Patrzymy na zielony wskaźnik i proszę państwa...
No nie. Stój.
Stój, życzenie.
O, teraz tak.
Teraz tak, proszę.
M jak marcepan.
M jak marcepan. Jest M!
Ile mam na koncie?
tysiąc pięćset złotych ma pan na koncie. tysiąc pięćset złotych. Podjął pan decyzję bez mojego zapytania. Kręci pan kołem, pan Jerzy. Runda trzecia, kategoria hasła. Postać, proszę państwa, i zobaczmy. Na, tak, ta, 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 ta.
Dalej, dalej. Jest. No. W jak Wanda.
W jak Wanda. Jest W!
Odgaduję hasło.
Tysiąc pięć, trzy tysiące na koncie.
Barbara Mostowiak.
Brawo! Brawo, prawidłowa odpowiedź. I pan Jerzy zwycięzcą rundy trzeciej. Drodzy Państwo, przed telewizorami przypominam, że można wygrać trzy tysiące złotych w naszym kole fortuny. Wystarczy odgadnąć hasło na dole ekranu i wysłać S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia. S M S można wysyłać podczas trwania całego naszego programu, a już piętnaście minut po nim zwycięzca otrzyma S M S z informacją o wygranej. Przypominam, kategoria hasła dla telewidzów nauka. Trzymam za Państwa kciuki. Och, jakież emocjonujące były te trzy rundy. Szybkie podsumowanie. Pierwszą rundę wygrał pan Radek ze stanem konta tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. O zegarkach nie wspomnę. Za rundę, za hasło startowe. Drugą rundę również pan Radek ze stanem konta czterysta złotych. Trzecią rundę wygrał pan Jerzy ze stanem konta trzy tysiące złotych i na ostatniej prostej wyprzedził pan wszystkich. Ja państwu ogromnie dziękuję i częstuję słodkościami. A pana Jerzego zapraszam do finału.
Fundatorem nagród jest Biuro Podróży Itaka, organizator wypoczynku Lato dwa tysiące osiem.
Uśmiechnięty pan Jerzy. Gratulacje za awans do rundy finałowej. Jak samopoczucie, panie Jerzy?
Dziękuję. No teraz już lepiej.
Teraz już lepiej. Przed panem dwadzieścia cztery koperty.
Tak.
Wśród tych kopert dwie główne nagrody. Samochód i suma pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zakręci pan kołem i koło wskaże panu kopertę, którą pan mi poda. Proszę bardzo, rozpoczynamy rundę finałową. Panie Jerzy, proszę. Poszło koło w ruch. Proszę o podanie wskazanej koperty.
Różowe. Proszę bardzo.
Różowa. Jeżeli odgadnie pan hasło rundy finałowej, zostanie pan posiadaczem zawartości tej koperty. Co w tej kopercie jest, tego nie wie nikt. Panie Jerzy, proszę odwrócić się do tablicy. Ja podam kategorię hasła finałowego, potem podam zestaw liter stałych. To będzie sześć liter, pięć spółgłosek, jedna samogłoska. Jak się wyświetlą, jeżeli są w haśle, to się wyświetlą. Po czym pan doda swoje trzy spółgłoski i jedną samogłoskę. Z chwilą, kiedy ostatnia litera wyświetli się na naszej tablicy, ma pan dziesięć sekund na odgadnięcie hasła. Podaję kategorię hasła rundy finałowej. Kategoria hasła rundy finałowej to film. Mamy ilość liter w haśle. Podaję zestaw stałych liter R, S, T, L, N, E. Proszę o podanie trzech spółgłosek jednej samogłoski.
J jak Joanna, C jak Cecylia, M jak Maria, I jak Irena.
Kategoria film, czas start.
Deszczowa piosenka.
Niesamowity pan, pan Jerzy. Niesamowity. Ciekaw pan jest, co jest w kopercie?
Tak, oczywiście.
Państwo przed telewizorami zapewne też. Ja też jestem ogromny. No, proszę państwa, państwo dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Szczęśliwy pan Jerzy, proszę bardzo. Jak samopoczucie teraz?
Teraz to już bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Magda, wiesz co robić.
Bardzo, bardzo się cieszę.
Tak jest.
Gratuluję serdecznie.
dwadzieścia pięć tysięcy.
Gratuluję Państwu.
Niesamowicie.